Witajcie, witajcie, hola, hola, z tej strony Beata, Hiszpania od kuchni się kłania. Parę słów po hiszpańsku. Hola a todos, hoy os quiero invitar a hacer una receta italiana, porque los helados son un patente italiano. Ya en 1600 se construyó la primera máquina de hacer helados en Italia, pero hoy lo vamos a hacer con un toque español. Será un helado de turrón. No pasa nada si no me entendéis, porque este canal está en polaco. Os dejaré todos los ingredientes escritos. Simplemente mirar los pasos y disfrutar de un buen helado casero, un helado de turrón. Już jestem z Wami, moi drodzy. Dzisiaj zrobimy lody, lody z turrona. Turron to jest tutaj taki przysmak na Boże Narodzenie hiszpański. Natomiast lody, moi drodzy, to naprawdę włoska tutaj sprawa, bo już w 1660 roku wynaleziono pierwszą maszynę do robienia lodów właśnie we Włoszech. Także tutaj znowu moje ukłony dla Ewki z Mangiare u Ewki i będziemy dzisiaj robić lody z turonem. Dziękuję za wszystkie komentarze i subskrypcje. Zapraszam do kuchni. Tutaj mamy turrona. Moi drodzy, jak już mówiłam, najważniejsze fabryki turrona w Hiszpanii znajdują się pod Alicante w mieście Jijona. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda w środku. Zobaczcie, akurat ten turron to jest jeden właśnie z tych klasycznych. Jest to po prostu migdał zalany karmelem i sezamem. Taka właśnie torta de turrón. Ja go zamroziłam, dlatego że teraz będę go tutaj takim młoteczkiem bić <laughs> na mniejsze kawałeczki. Włożę go z powrotem do tego woreczka. No i właśnie zaraz rozbijemy go na mniejsze porcje. Mam już tutaj turrona rozbitego na kawałki. A teraz ubijemy śmietanę kremówkę. Ja mam tutaj litr. Będziemy ubijać, ale nie pozwalając do momentu, kiedy będzie zupełnie sztywna. Po kilku minutach miksowania wlewam sok z jednej cytryny i miksujemy jeszcze dalej. Konsystencja taka kremowa, ale jeszcze nie zupełnie sztywna. I teraz mam tutaj 350 ml skondensowanego mleka. Połączymy to wszystko razem, ale już teraz mieszając, nie miksując.
I słuchajcie, super kremowa, pyszna masa, którą teraz połączymy z naszymi migdałami turron. I gotowe, moi drodzy. Teraz pójdzie to do zamrażalki minimalnie na 2 godziny, a najlepiej na całą noc. No i mamy lody z turrona. One są naprawdę pyszne. Mój hiszpański mąż powiedział, że już ze sklepu nie chce żadnych. Także zapraszam, róbcie lody domowe. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao!